Połowić sobie rybki. Dobra, to lecimy.
<laughs> To go! Żółte. Czy będę streamował Car Mechanic Simulator? Będę, będę. A jaka jest data premiery tej gry, Misiek? Możesz mi przypomnieć? W lobby nie ma ryczących zwierząt, tak jak w H jeden. <laughs> No i elegancko. Można to wyłączyć. Hej, o, witam cię, Szunex. O której H S Global Games? Nie wiem. Stary, ja się nie znam. Ja chyba coś tak średnio dolecę. Powiem ci. Mamy dwóch typków, co chyba tam lecą, albo oni jeszcze dalej.
Ale chyba do miasta tam kawałek, nie? Mi się wydaje. Nie, ej, lądują...
Co?
Jeden ląduje tam, gdzie lecimy.
Dobra, to nie, to weź już w dół spadaj teraz do mnie, tak jakby. Zmiana planów, skoro oni tam są.
Znaczy jeden, drugi poleciał miasto kawałek dalej.
Dobra, ale on ma przewagę niestety, bo on już będzie miał broń, zanim my wejdziemy. To patrz, wejdźmy tutaj, zobaczmy, czy coś jest, a jak nie, no to wracamy się o jeden budynek. Tu na dole nic nie ma.
Hmm.
Dobra, tutaj lipa.
Kaszana.
Dobra, no to spaduwa. Dobra, start będzie ubogi, ale zobaczmy, jak się przesunęła strefa. Strefa prawy górny róg. Dobra. My sobie mykniemy tutaj te budynki.
Możemy pójść tam na niebieski zobaczyć.
Dobra, dawaj.
I do gadki.
O, tutaj stodoła też może będą fajne rzeczy.
A ty czym lubisz strzelać?
Nie, ja lubię tam jakieś M cztery albo właśnie karem strzelać. Jako snajperkę porobić. Ale... Aha, ja cię muszę troszeczkę przygłośnić, bo ja mam tak popieprzone w TeamSpeaku dźwięki, że jednych mam za głośno, drugich mam za cicho. Dobra, teraz będziesz okej.
A jakość dźwięku wszystko jest ok?
No wszystko jest okej, no. Powiem ci tak. Jest ładnie. Ile mam godzin w P U B G-u? Ha! To jest dobre pytanie. Ostatnio sprawdzaliśmy. Mam już chyba coś koło czterystu. Nie no, nie wiem ile. Musiałbym sprawdzić.
Ja sprawdzę domek wyżej.
Dobra. Elo, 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 siemandero. A wszyscy zdziwieni. Moi drodzy, to nie jest V O D. Bo teraz, kurde, wszyscy te V O D puszczają z rana i się boją wchodzić tutaj, bo ja tak wcześniej nie streamuję. Uwaga, na dowód tego, że to nie jest V O D, klasnę i powiem, która jest godzina. Mamy czwartek, godzina ósma czterdzieści sześć. Już, zatwierdzone.
No chyba będę musiał z motyką biegać w tej grze.
No to dobra. To pójdziemy na pole, stary. Cię wrzucę na bawełnę, a ja sobie pobiegam.
Może naleśniki zrobimy.
Ej, no nie... No naleśniki są dobre zawsze. Ty, ale ja mam kurde... Dobra, ja mam teraz shotguna, muszę znaleźć coś lepszego. Dobra, jeszcze mamy kilka budynków, jest gitara. Ty jesteś tutaj, przeszedłeś już ten budynek.
Te górne właśnie sprawdziłem.
To ja idę te dolne dwa.
A tu umpik leży.
No dobrze. Jakie zaawansowane V O D puszczają, mówisz? Nie, to takie nie są.
A słuchaj, znalazłem tłumik do, do A R-ków, czyli do tych karabinów, jakbyś chciał.
No, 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 no super, tylko sobie pierw A R-kę znajdę. Także jeszcze trochę przede mną. Stary, tu jest taka bieda, że tu nawet plecaka nie ma.
O, tu masz plecak yy, tutaj.
Idę.
Zaznaczyłem ci, masz plecaczek jedynkę.
O kurde, tutaj już jest coś fajnego. Idę.
Microphone muted.
Siema Artezjusz, witam wszystkich bardzo gorąco na moim live'ie, moi drodzy. Gram z Random Bruce T V, tak się nazywa kolega. On w Lola gra, ale tutaj przyszedł i mówi, że o, fajnie by było, żeby zagrać razem, a ja mówię, nie ma problemu. No i sobie gramy. E, no i dzisiaj gramy od ósmej piętnaście, odpaliłem live'a, bo muszę dzisiaj szybciej skończyć, już po piętnastej będę kończył live'a. Muszę uciekać z domu, bo mam parę spraw do załatwienia na mieście i to niestety nie moim mieście, więc trochę będę musiał podróżować autobusem. No i sobie tak zagrywamy tutaj.
Microphone activated.
A może to jest plan? Oni się wszyscy wymordują, a my dostaniemy punkciki.
Może tak będzie. Może tak być. Dobra, mam w końcu to. My to, to. Dobra. Słuchaj, musimy stąd spadać. Ja nie mam żadnej... Dobra, mam pistolet i pompę, ale dobra, mniejsza z tym. Biegniemy. Ty już tam umpa masz jakiegoś, tak?
No mam umpa.
To spoczko. To biegniemy, jakiś samochodzik musimy drapnąć. Ah, kurde. O kurde, panie.
Herbatka jak najlepsza. Powiedz mi, czy ty jesteś prawdziwym streamerem? Co to znaczy, że prawdziwy streamer podczas swojego streamowania długiego zawsze coś podjada?
No pewnie, lasagne, chipsy, litr kawy dziennie.
Jakieś przekąski. Mm.
No ale teraz zacząłem jeść ta
To widać, widać. W taki, że to dobrze, dobrze, no to dobrze, no, no, no.
zieloną herbatę w proszku jem. Wiem, że to tak może dziwnie zabrzmi.
Co ty gadasz, jak to, czy to nawet ci się nie chce zaparzać?
Nie, nie, bo właśnie w proszku smakuje mi. <laughs> Tak dziwne.
Co ty gadasz?
Ale mi smakuje, bo ja tam trochę yerby piłem, więc dla mnie nie jest jakiś...
Ja cię zgłoszę za ćpanie, stary, bo to może niedozwolone jest.
Nie no, jak to zielona herbata, no.
Ja piłem kiedyś yerbę, ale ten, nery mi nie wytrzymują, bo yerba jest bardzo taka, e, no,
No ale ma tyle kofeiny chyba, co, co kawa.
dużo, dużo zdrowsza niż kawa jest, tylko że, znaczy szczerze mówiąc, ja po sobie nie widziałem w ogóle, nie odczuwałem, że cokolwiek mi to pomaga, nie pobudzało mnie to, więc,
Może przyzwyczajenie.
no może.
Oho, mam dla ciebie tutaj małą niespodziankę.
Mam, mam M szesnaście, stary.
Kałaszek tutaj jest.
Dobrze, kałaszek, kałaszkiem. Daj mi ten tłumiczek, stary. A ty weź sobie kałaczek, kałaszka w takim razie. I tu masz y, magazynek, kałaszek. No weź sobie kałacha, bo jest dużo lepszy. <coughs> No i gitara.
Masz jakieś te amunicje do kałacha?
No i... O, kask trójka. E, nie, nie, nie. Nie mam żadnych, ale tu jeszcze mamy domki do opędzlowania. Dobra, ten domek i spaduwa. Musimy niestety uciekać, wiesz? Dawaj, dawaj.
Do miasta idziemy, czy jakoś naokoło?
Nie, musimy w kierunku strefy, tak jak ta linia prowadzi, bo musimy znaleźć na szybkości pojazd. Tutaj pojazdu nie ma po drodze, chyba że gdzieś tam dalej zobaczymy za nas. I pojedziemy wtedy, ja sobie zaznaczę, no ta jasna, ona jest na środku mapy, ale gdzieś tam na obrzeżach sobie myślę, gdzieś byśmy zaparkowali, poczekali, jak się przesunie strefa. Szukaj po prostu jakiegoś pojazdu. Po yerbie się jest najerbanym, no to jest prawda. Najerbani.
Czy już nie pijesz yerby?
Yerby nie piję, mam te takie tam na, naczynka i tak dalej, ale... Ale smakuje mi zielona herbata. A, i w ogóle ostatnio kupiłem sobie w ogóle piwo z zieloną herbatą i było przepyszne.
Ja właśnie zaczynam ten.
Yy...
Yy, będę pił zieloną herbatę w proszku. Yy, zaparzaną.
Mhm.
Na razie ją jem, bo <laughs> nie wiem, bo jakoś tak, <laughs> no nie wiem.
<laughs> Ja pierdzielę. A nie ma tam napisane na tym opakowaniu, że zabrania się jeść te herbaty? Stary?
Japan Matcha Kage Gawa Bio. No to chyba, to chyba nie żadne te.
No, no, nie, nie, nie. Raka nie dostaniesz.
Witam, co tu się dzieje? No tak, bonkol ledwo oczy otworzył. Tak, ledwo oczy otworzył już do komputera. Nic nie robi w tym domu, tylko gra. Tak to mama zawsze gadała. Albo te gadanie najlepsze. I co ci przyjdzie w życiu z tego grania w gry? I co? Ucz się, albo ten, ten ja zawsze się uczyłem, robiłem zadania. Ale co tyle grasz? Co ci przyjdzie z tego? Tylko oczy sobie zepsujesz i kręgosłup wykrzywisz. Mówię, mamo, kurde, nie mogę spauzować gry, bo gram w dotę, bo wtedy w dotę grałem jeszcze starą, nie było, nie było dwójki, tylko jedynkę. No, połóż się, no. Coś jedzie. Albo dobra, poczekaj, poczekaj, poczekaj. Już przejechał. I ten, i mówi zawsze, gadała... Ee, e, aha, wyłączaj to, nie? Czy coś, a ja... Ale tego nie mogę zatrzymać! Tu nie ma pauzy, nie? Tam mówiłem, a ona, co? Jak to mnie to nie obchodzi? Co ty za głupoty gadasz? Nie kłam mnie.
Ty, może sprawdzimy tą stodołę, czy tam bunkier.
Stary, możesz sprawdzić. Nawet jeśli to jest bunkier. Bo to jest stodoła.
A, strefa już nas zjada.
Bie musi...
Nie wiem, biegniemy?
No mnie gryzie trochę, no ja lecę.
Tu jest hełm dwójeczka, jak, jakbyś chciał.
Dobra, przebiegnę przez to. Tam trochę nas może pogryźć.
Tu masz hełm, hełm dwójkę. Z przodu.
Czekaj, ja se wciągnę energetyka. O kurde, już nas gryzie. Dobra, ja drugi wezmę, wciągnę. Dobra, lecim. Nie ma czasu. Ech, kurwa. Zahaczyłem kolanem. Cześć. Cześć, cześć, cześć. A czemu tak wcześnie? A ja wam powiem. Dzisiaj jest tak paskudna pogoda i normalnie leciał taki wielki deszcz, w sensie takie wielkie krople waliły mi o ten, o parapet i okno. I mnie to pobudziło wszystko i mówię już, no nie zasnę, no. No to co normalny człowiek robi po przebudzeniu? Otw- otwiera oczy i gra w gry. Krótka historia.
Naprzeciwko chyba na N E jest tam, widziałem jednego człowieka.
Typek, dobra. Dobra, strzelamy, strzelamy. A nie, oni widzą nas, widzą nas.
Ja muszę się odleczyć.
Jednego... Powaliłem jednego, dobra. Dobra, robimy coś takiego. Ja do nich raszuję, ty patrz, patrz, żeby mi się nie wychylił. Dobra?
Dobra, go.
Dobra, zabici obydwaj.
Nice.
Chodź.
A w ogóle paczkę, ej, paczkę mamy przed nami.
No i to jest... Gdzie?
No tu naprzeciwko, na, na piętnastce leci. Coś z nią robimy?
Ale ona jest tak blisko? Dawaj samochód, szybko, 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 szybko. Potem zlutujemy. Jest już gościu. Strzelaj, strzelaj, strzelaj w tego typa.
Nie,
Nie wiem, czy zdążył. Czekaj, ja podejdę tu.
nie da się strzelać, jak się tak jedzie.
A, kurwa, dobra. Tutaj jest amunicja, dawaj, wsiadaj. Więc ten gościu ma snajperę, ale on ma M dwadzieścia cztery.
To chodźmy zlutować tych dwóch.
Dzięki Tymek za bitsy.
Ktoś strzelał do nas.
Pozdrawiam. Tak, tak, spokojnie. Ja zlutujemy się tych typów, wiesz?
Potrzebuję amunicji do kałacha, jakiś celownik.
No. Czekaj, oni gdzieś... Nie, oni tutaj byli, to musisz przebiec. <clears throat> eee, tutaj masz... Aha. Tutaj masz U M P, amunicję do kałacha. O! Kurde, z górki! Dobrze mówię?
Skara dostałem.
Kurwa, no! Ty skara, ja skara! What the fuck? W ogóle skąd?
A wydaje mi się, że nie wiem, koleś widział, jak pojechaliśmy po paczkę i chyba przykampił, bo myślał, że wrócimy. Tak może być.
A, w ogóle nie wiem skąd, stary. To on może ten, ten snajper tego kara miał, ale to musiał mieć ósemkę lunetę, bo ja nawet nie widziałem skąd.
No ale gdzieś on pojechał tam daleko już.